Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, to bardzo serdecznie. Znajdujemy się aktualnie na serwerze kithc.eu, który startuje już w ten piątek o godzinie 18:00. Słuchajcie, jest to serwer z Blazing Packiem, bo oczywiście duża część osób pyta od razu, czy serwer posiada Blazing Packa. Tak, serwer posiada Blazing Packa i już w ten piątek o 18:00 jest start. Beta testy są w środę o godzinie 18:00 oraz w czwartek. Także zapraszam na beta testy. Przejdźmy może do samego serwera, bo jest dosyć wczesna godzina, jest 5:49 i chciałbym mniej więcej Wam opowiedzieć krótko, zwięźle na temat i nie zabierać Wam przede wszystkim wolnego czasu dla Was. Także co, może przejdźmy do samego sedna. Zakładanie gildii jest od godziny 20:00 oraz itemy na gildię też są pokazane od godziny 20:00. Tego samego dnia co start edycji. Właściciel może się pochwalić silnikiem, który może utrzymać ponad 1000 osób na jednym sektorze, także pożyjemy, zobaczymy jak to będzie w praktyce, no ale jeśli właściciel tak mówi, no to możliwe, że tak faktycznie jest, także trzeba by było to przetestować. Czyli na serwerze możemy nie spodziewać się lagów, z tego co tutaj nam objaśnia właściciel. Edycja podzielona ze względu na sety, czyli chodzi o to, że edycja jest podzielona na dwa sety, tak? <laughs> Czyli set żelazny jest tak naprawdę na starcie edycji i tam przez pierwsze kilka dni, później od włączenia TNT w gildiach, czyli od momentu przebijania, możliwości przebijania się, są włączone diamentowe sety. Jeśli chodzi o koksy, to jest jeden koks, 15 refili, 3 perły i 24 strzały. Jeśli chodzi o regenerację koksa, bo to jest jeden koks, także regeneracja trwa 15 sekund, a fajerka trwa 2,5 minutki. Jeśli chodzi o żelazne sety, to jest Prot 4, Unbreaking 3, a miecz jest Sharpness 4, Fire Aspect 1, a na diamentowych setach jest Prot 3, Unbreaking 2, no i miecz Sharpness 4, Fire Aspect 1. Jeśli chodzi również o, jak już przechodzimy do gildii, do tych przebijania i tak dalej, to powiem Wam również, że liderzy, którzy chcą konkurs na fanpage'a, mogą się zgłosić na fanpage kithc.eu w celu tam weryfikacji oraz można się dogadać, abyście dostali fajny konkursik na ranki dla Was na fanpage'a, także piszcie do nich, no, zgłaszajcie się, linka macie w opisie oczywiście. Oraz jeśli chodzi o eventy, to jest event na przebijanie, ale do tego dojdziemy za chwilę, dlatego że wyjaśnię Wam mniej więcej, jak można zgarnąć 3,5 tysiaczka złotych za tak naprawdę same granie na serwerze.
No i co? Może przejdźmy do działu, gdzie możemy wygrać 500 zł na samym początku. Właściciele serwera umożliwiają nam zarobek na serwerze za to, że będziecie promowali, zachęcali do daily aktywności, które możecie wrzucać na TikToka, czy też YouTube'a, czy też swoje jakieś social media. No i za taką nagrodę, na przykład na TikToku, jeśli wrzucacie materiały, będzie można wygrać. Jest do tego oczywiście sztab ludzi, który będzie weryfikował to wszystko. No i nagroda za TikToka, za najlepsze nagrywanie o serwerze wynosi 500 zł. Jeśli chodzi o nagrodę główną, czyli ten główny event, jest to nagroda 3000 zł. Ja pozwólcie, że Wam tutaj przeczytam to, bo nie wiem, jak to wyjaśnić swoimi słowami, a właściciel tutaj to zaprezentował chyba najlepiej. 3000 zł jest przeznaczonych na main event przebita. Ogólnie polega on na tym, że gildia, która będzie miała najmniej przebić i podbić swojego serca przez całą edycję, minimum czas trwania gildii to 1,5 tygodnia, wygrywa 1000 zł. Dla każdego rozmiaru gildii jest przeznaczona wygrana w wysokości 1000 zł, tak jak wcześniej było powiedziane. Wliczana jest również do tej punktacji aktywność serwerowa, czyli aktywność gildii na serwerze, aktywność gildii na YouTubie, udział w tworzeniu kontentu z serwera, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak chcemy wziąć udział w serwerze, to na te 1000 zł, to trzeba wziąć to pod uwagę, że event jest dla gildii. Czyli musimy mieć jak najmniej przebić oraz podbić samego serca gildii. Musimy mieć jak najlepszą aktywność gildii w social mediach oraz promować tego Minecrafta oraz sam serwer na TikToku, czy też na YouTubie oraz na social mediach. To wtedy ta punktacja leci nam, naszej gildii do góry. No i wtedy będziemy mogli zgarnąć sobie główną nagrodę. Także fajne pieniążki, także mi się wydaje, że fajna sprawa. Oraz mogę Wam powiedzieć tyle, że za pośrednictwem fanpage'a na samym serwerze, jeśli już będziecie za pośrednictwem fanpage'a KitHC, będziecie mogli sobie zgarnąć skrzyneczkę. Wystarczy, że polajkujecie. Także w czasie edycji linka do fanpage'a KitHC macie w opisie. Tam w czasie edycji polajkujcie go, no i zgarnijcie sobie skrzyneczkę darmową. I to by było na tyle, trzymajcie się, no i papa, widzimy się na starszej edycji oraz na beta testach. Cześć!